Cześć! Dzisiaj e, chcę Wam pokazać, jakie rzeczy ostatnio udało mi się kupić. E, dawno takiego filmu nie było i też e, mogę się pochwalić, że dużo nie kupowałam e, i no nie wiem, wydaje mi się, że to nie jest dużo jak na prawie dwa miesiące. E, dlatego, sorry, ale jeszcze jestem chora. E, dlatego właśnie może zaczniemy, żeby ten film nie był po prostu taki długi. Więc zaczynamy od pierwszej rzeczy, którą kupiłam mojej mamie. I tą koszulę pokazywałam Wam już na Instagramie, bo to w ogóle było tak, że ja sobie ją przymierzyłam, podobała mi się, ale kosztowała stówę, więc ją zostawiłam. I później tego samego dnia mama do mnie dzwoni, mówiła, widziałam koszulę, skąd ona jest, ja też ją chcę. Więc pojechałam później do Diversa jeszcze raz i kupiłam mamie tą koszulę. Ona wygląda tak. I ona jest właśnie z Diversa, kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest z nowej kolekcji, więc na pewno jeszcze ją znajdziecie. I nie będę jej mierzyć, bo ona jest trochę dla mnie za duża, ale wrzucę Wam zdjęcie właśnie z tą koszulą. To zdjęcie, które było po prostu na Instagramie, więc... Ale jest naprawdę bardzo fajna, ma fajny materiał i fajnie po prostu się układa, jest taka bardziej luźna niż dopasowana, więc naprawdę fajnie. Kolejna rzecz to jest coś, co Wam już pokazywałam we vlogu, to jest szlafrok, taki um, silk. Jedwabny? Ale to nie jest jedwab. Ale wiecie, taki lejący się. On jest z H and M-u, sorry teraz za zmianę koloru. Ale to jest taki zwyczajny po prostu szlafrok um, czarny i on jest właśnie z H and M-u, kosztuje, oj, nie pamiętam ile, wiecie, chyba jakoś osiemdziesiąt złotych, ale jeżeli zapiszecie się do newslettera, to macie dwadzieścia pięć procent taniej plus darmową przesyłkę i ja mam w rozmiarze X S. Może Wam pokażę, jak on wygląda, chociaż nie wiem, czy wypada. Dobra, dalej. To kupiłam teraz w weekend, bo już kończą się te wszystkie wyprzedaże, ale znalazłam taką fajną koszulkę w Pull and Bear. Jest napisane yes! I to jest rozmiar S i kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych. Była przeceniona z sześćdziesięciu, więc naprawdę fajnie będzie fajnie wyglądać do y, takich zwykłych czarnych rurek i do jakichś fajnych adidasów, na przykład do tych, które zaraz Wam pokażę, y, więc no wzięłam po prostu zwykła szara koszulka. Y, Dalej spodnie i to są spodnie, o które, których szukam już bardzo, bardzo długo. I tak się cieszyłam, jak je kupiłam, aż do momentu, kiedy napisała do mnie na snapie Magda, pozdrawiam. I właśnie Magda powiedziała mi, że spodnie Stali Whale są beznadziejne, że bardzo szybko się rozchodzą i że za niedługo to one będą w rozmiarze czterdzieści, a nie w tym, którym ja kupiłam. Ale no nie wiem, zobaczymy. Jeszcze ich nie oddałam, jeszcze ich nie nosiłam, jak widzicie, bo zresztą mają metki. Ale to są spodnie czarne, z wysokim stanem, z dziurami, więc dokładnie takie, jakie ja chciałam. One kosztują normalnie sto trzydzieści złotych, ale teraz jest minus dwadzieścia pięć procent na spodnie, więc zapłaciłam mniej. Mam w rozmiarze trzydzieści cztery i tak, więc nie będę wam tutaj bardziej ich pokazywać, po prostu pokażę wam, jak one wyglądają na mnie, dlatego że zaraz zmieni się po prostu całkowicie Zmienią się znowu kolory, więc tak, więc to są te spodnie. E, bardzo mi się podobają, były jeszcze szare, ale akurat nie było mojego rozmiaru, a tak to bym wzięła je, ale teraz się trochę boję. E, teraz trochę się boję, e, bo skoro Magda mi powiedziała, że są takie beznadziejne, więc no nie wiem, nie chcę wydawać e, kolejnych osiemdziesięciu czy tam dziewięćdziesięciu złotych, żeby ponosić je miesiąc i żeby były za duże. Więc jeżeli wy też miałyście takie spodnie z Tally Weijl, napiszcie, co o nich myślicie, czy są ok, czy nie, czy wam też się rozwaliły. Będę wdzięczna. Dobra, teraz najlepsza część, czyli buty. Jak wiecie, ja ostatnio mam problem z butami i chcę wam w tym filmie pokazać dwie pary butów. Pierwsza para butów jest na siłownię. Pokazywałam wam na snapie, jakie kupowałam. I one były przecenione z dwustu pięćdziesięciu na sto siedemdziesiąt złotych. I są z Reeboka, to jest seria Reebok Training. I wyglądają tak, czyż one nie są piękne? Są, ja wiem. I naprawdę są śliczne. Nie wiedziałam, czy je chcę, czy nie, to znaczy wiedziałam, czy je chcę, ale zastanawiałam się, czy znowu chcę wydawać hajs na to, no, no ale jak widzicie, wydałam. Chociaż jeszcze ich nie nosiłam, jeszcze się zastanawiałam, czy na pewno ich potrzebuję. Bo wiem, że ich nie potrzebuję, ale są takie piękne. Więc to jest jeden but, a drugi but wygląda dokładnie tak samo. Dziwne, nie? O, więc tak one wyglądają. Bardzo mi się podobają, są wygodne, z tego co mogłam zauważyć, mierząc je w sklepie. I zobaczymy, jak będą się sprawdzać, ale też sto sześćdziesiąt złotych za takie dobre jakościowo buty to nie jest tak dużo, więc, więc są. Dobra, ostatnia para. To jest para, po prostu gdy Wam ją pokazałam na Instagramie i na Snapie, to po prostu miałam milion pytań. Gdzie kupione, jaki jest numer referencyjny, skąd są, czemu ich nie ma na stronie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja je kupiłam w Warszawie, wtedy jak byłam nagrywać ten film dla Wedla. I zaszłam sobie właśnie do Złotych Tarasów i weszłam do Sejzera i tam one były. Nie wiem, czy są we Wrocławiu, bo nie patrzyłam, ale w Złotych Tarasach były, chociaż też już pan powiedział, że wszystkie panie, które wchodzą, kupują te buty i to był ostatni mój rozmiar, czyli ostatni rozmiar trzydzieści osiem? Jaki ja mam rozmiar? Tak, ostatni rozmiar trzydzieści osiem, więc no niestety, a wyglądają... O nie, nie widzicie, miało być tak pięknie i już mi spadły. Wyglądają, uwaga, uwaga. Aaaa! Tak, nie mogę za mocno, bo jeszcze jestem chora, ale lekki taki e, śpiew e, cudowności mogłam zrobić. Sorry, ja nie wiem, co ja mówię ostatnio. E, więc tak wyglądają te buty. Już wam mówię, co one, jak one się nazywają. Bo mam w pudełku, specjalnie przyniosłam. To jest tak, e, Classic e, i to jest nazwa Icono Pink slash White. Numer artykułu to jest A R jeden osiem siedem osiem. Chyba. Ok, więc jak chcecie, to sobie zrobicie teraz screenshoty i będziecie wszystko mieli. Teraz jak patrzę w kamerze, to one wydają mi się, jakby były takie trochę neonowe, ale one są takie typowo pastelowe, taki baby pink. No cudowne są.
I je mam. I to tyle. Nic więcej ostatnio nie kupiłam, a przynajmniej nie pamiętam. Ym, dajcie znać, czy wy coś ostatnio nowego nabyliście. Jeżeli tak, to co? Jeżeli y, kupiliście jakieś fajne adidasy, to też mi piszcie, bo och, ja mam problem z adidasami, ale ja takie lubię. Więc jeżeli coś takiego macie, jakieś buty sportowe, które, którymi chcielibyście się pochwalić, to na Snapie wysyłajcie albo na Instagramie. Możecie mnie oznaczać, to sobie popatrzę. A jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie na Snapie, to też wszystko było na początku filmu, ale też jest wszystko w opisie, więc e, tam zapraszam, bo tam jestem dużo, dużo, dużo częściej niż gdziekolwiek indziej. Praktycznie codziennie, oprócz dwóch dni, kiedy zgonowałam z, z bólu gardła, kataru i wszystkiego po kolei. Dobra, koniec tego gadania. Chyba wszystko wam pokazałam, tak? Tak, dobra, więc dzięki bardzo za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!